Historia choinki bożonarodzeniowej. Historia choinki bożonarodzeniowej jest naprawdę fascynująca i sięga czasów dużo starszych niż same święta Bożego Narodzenia. W dawnych czasach ludzie wierzyli, że drzewa iglaste mają magiczne moce. Wierzyli, że iglaste drzewa, które pozostają zielone przez całą zimę, przynoszą ochronę przed złymi duchami i chorobami. Później, w średniowieczu, na terenie dzisiejszych Niemiec, pojawiła się nowa tradycja. Ludzie zaczęli dekorować całe drzewa lub tylko gałązki. Ozdabiali je jabłkami, co miało symbolizować rajskie drzewo życia i przypominać historię Adama i Ewy. Właśnie te ozdobione drzewa można uznać za początki naszej choinki, jaką znamy dzisiaj. Tradycja choinki dotarła na nasze ziemię w XVIII wieku. Głównie dzięki niemieckim wpływom. Początkowo choinki pojawiały się w miastach, a potem zaczęły zdobić także domy na wsiach. Oczywiście ozdoby różniły się od tych, które mamy dzisiaj. Zamiast szklanych bombek wieszano jabłka, orzechy, pierniki, a nawet ręcznie wykonane papierowe ozdoby. Dzięki temu każde drzewko było nie tylko piękne, ale miało to też znaczenie symboliczne. Jabłka oznaczały zdrowie, orzechy dostatek, a papierowe aniołki chroniły rodzinę. Współcześnie choinka to nie tylko symbol, ale także piękna dekoracja, która łączy rodziny podczas wspólnego ubierania. A co obecnie oznaczają ozdoby na naszej choince? Gwiazda na czubku symbolizuje gwiazdę betlejemską, która prowadziła mędrców do miejsca narodzin Jezusa. Światełka to nadzieja i światło w ciemności. Aniołki przypominają nam o opiece z nieba. Dzisiaj wieszamy też kolorowe bombki, które kiedyś symbolizowały owoce, przynoszące szczęście i dobrobyt. A czy wy już ubieraliście swoją choinkę w tym roku? Jakie macie ulubione ozdoby? Życzymy Wam spokojnych, wesołych, rodzinnych i białych świąt Bożego Narodzenia.